Państwo kurde nic nie pasuje, zaraz bez kitu kończę streama. Nie chce mi się streamować już. Seryjnie mam kur... Seryjnie mam po prostu.
To jest normalnie tak mrówki są rozstawione. To jest normalne rozstawienie mrówek. Patrzcie. Kurwa mać, tam ch**a jest normalnie. Pier... tą grę.
I po co tak kłamiesz?
Co się patrzysz? Nie masz roboty? Odkurzacz jest. Mopa weź, coś, nie wiem.
Po co tak kłamiesz? To ja ci kupiłam tą szklankę. Ty nawet do sklepu nie wychodzisz.
Jak nie wychodzę do sklepu?
Po papierosy.
Czego ty się sadzisz non stop?
Ej, dobra, coś wysłać na Messenger, co chłop napisał, a nie mogę tego no. publicznie powiedzieć, czekaj.
Hej Mercedes.
Tak, proszę.
Dawaj jakiś żart opowiedz.
Jakie spodnie nosi brukarz? Do kostek.
Eee, dobre.
Najlepszy manewr mm, to jest taki. Czekaj. Rysowanie. Jak chcesz narysować?
Może Painta odpal? Przygłupie.
cztery, sześć, nie mogę.
Jak na przykład kawę robią.
Z kurwa rodzynki to są kurwa oliwki wysuszone.
To...
Nieładnie się wypowiadał na temat y, Patryka i, i <clears throat> zawodników, którzy walczą we freak fightach.
Do mikrofonu tylko.
We freak fightach, którzy walczą. Bo i nie wiem, czy wiesz, Patryk Bandurski to jest mój syn. A lewą Możesz, tak jak mówiłeś, bandurę lewą, a Kasjusza prawą.
<laughs> o jest.
Lewy na górę, prawy na dół u Kasjusza, a samą lewą ręką.
to, To lewą, lewą ręką albo prawą to ty co możesz zrobić w domu, jak dojdziesz do chaty. Tak? Albo gdzie chcesz. Słuchaj, pokazałeś, że nie, że nie szanujesz zawodników, którzy walczą we freak fightach. Oni zapierdalają też na macie, ciężko trenują. A ty jak jesteś taki kozak, to powinieneś się bić o mistrza świata, a jak nie, to pilka za tobą czeka. To tyle w tej sprawie.
Ja by się powiedział?
Witamy we Freak Fightach.
Maćka, że ci mi grać w takie gry, człowieku, i mnie tylko
Cia czy opia już gruchę dla wron?
Nie, twojemu staremu dzisiaj wyszedł z mojego domu i akurat był ucieszony. Powiedział, że jeszcze nikt mu tam tak nie opały, nie?
Hej Mercedes!
Słucham?
Dawaj kolejny żart.
Jak się nazywa inaczej leśniczy? Lovelas.
A, bo Lovelas, dobre, dobre. Wieźmy na <laughs> I taka gadka z Mercedesem.
Co się Adamek patrzysz? A ty co się śmiejesz? Czym ty się w ogóle, czym ty się w ogóle zajmujesz?
Bo mogę.
Czym ty się zajmujesz w ogóle?
Ale...
Mądry jesteś, bo na dystans.
Kręcisz, kręcisz kebaby czy kręcisz lody? Bo się ciężko dowiedzieć z mediów. Czym ty się zajmujesz?
Ale zazdrościsz, czy o chodzi?
Tak, o, o, o te kebaby? Czy po... Kto cię wpuścił do tego stołu?
Ale mordo, przychodzi jak pajac.
Kto cię tu Morda W kubeł.
jak pajac, przebrany.
Następny.
Nie wiadomo, o co ci chodzi.
Morda w kubeł. Adamek, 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 Powiedz mi jedną rzecz.
Mordo, ja właśnie o tym mówiłem, żeby nie ćpać. Właśnie na tym polega mój statement, nie?
Odkryłeś, Odkryłeś twój talent.
Dlaczego ty się tak boisz?
To jest twój talent.
Powiedz mi jedną rzecz.
Ty się zajmij tym. Jesteś lepszy niż walczysz.
Tak, tak, dokładnie.
Powiedz mi jedną rzecz.
Bo przynajmniej się nie kładziesz jak po tych walkach po piętnaście sekund.
ty, Ale dlaczego ty unikasz M M A jak ognia? Jak cię Straż Graniczna wywlekła z samolotu, to w M M A czy w boksie?
Das Leben.
Łe!
O, kurwa, Shelly, Shelly Drift, kurwa.
Ale poszedł!
Jak Rubi znosi nieobecność Dzinolda i Abażura? No chyba całkiem dobrze, ma totalnie wy... Zupełnie inny pies, odżył. Cały czas zadowolony, bawi się, skacze na spacerku, poznaje inne psy, a tak to siedziała w chacie zamknięta i piszczała, bo yy, księżniczka Agata nie miała czasu wyjść z psem, a książę Dzinold tylko streamował non stop.
Dobra, robimy widzowie elektrolity.
If she doesn't answer, it's
Kurwa, no ja nie potrafię trafić człowieku.
You know, she not even answer you. She don't even care.
Uh, Sophia.
She don't even like you.
Sophia, please answer. I love you, baby.
Ja ole, no. A, wylewa się! Czemu to się wylewa? Nie można do gazowanego?
Podskacze prezes okno. Debilu kodleci.
No, a z takich informacji to czarny scenariusz jest taki, że stracę palec. No, generalnie wygląda to w ten sposób. O, tu macie tak. Jest moja dłoń. Próbuję dać palce maksymalnie do góry. Tu nie mam kontroli nad tymi ostatnimi tymi. I jak zaciskam dłoń, to ten palec się nie zgina. To się wszystkie zgina. Ten jeszcze trochę boli. O. Co teraz? Nie wiem. Nie mogę go zgiąć. On jest sztywny tutaj w tym... W tej kości jest sztywny. I się nie zgina. Coś tam chrupie w środku. Robiłem wczoraj prześwietlenie. Byłem na rentgenie.
Jest król wód, tak jak lew jest król dżungli.
Byłem na rentgenie i... No i coś tam niby widać, że jest wystawione z zestawu.
Na blisko, za murek Patryk palisz tak z metr za murek. A ja dalej w połowę palę i czekamy na reakcję, później dopalamy ich.
Jak robi lew? Hej Mercedes.
Tak, proszę.
Jak robi lew?
Czy możesz to powtórzyć?
Jak robi lew? Ona tak. Ła! Ło, staro!
Siemanko widzowie, tu Giorgio. Właśnie lecę na piłkę na trening. Trochę sobie dzisiaj pogramy. Pozdrawiam moich fanów i do zobaczenia.
Cześć Michu, no nie, to to gówno jak jest, tak szczerze.
Kocham was. Pa.
Debilu.
No i wyp***aj kurwa ty, co? Zamknięte okno, leszczu.
Jestem.
Jak zapłacisz? Tak o.
They rotate from uh, from A, go B, go B, three, three B, three B, three B. three B, k***a, go A, no I told you, bomb! K***a, to są downy, no! Mówię k***a, trzech B, bo jeszcze jeden typ przerotował! A te szmaty biegną we dwóch k***a B!
Pakuj w niego, pakuj, pakuj.
Oj, też dostałam. O, no.
Oj, ta jeźdź Majorka.
Ej, ale fajny. Ej, jak tam z Gawronkiem będziesz się bił?
Nie wiem.
Ale on słaby jest, zaśpiewam ci.
A ty jesteś...
Rata, ta, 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 wjeżdża Gawronek i każdy tu lata.
A ty jesteś z TikToka?
Hannah Montana wylewa dziś, kolejna wygrana.
Ty jesteś z TikToka?
Tak.
Tak?
Palac, palac, palac. Palac, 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 palac. Palac City, Palac City. Ale k***ania. One more, one more ram, one more, ale mu w***ałem.
Ale stuka. To jest ci takiego klapsiora.
Ej, zagadaj.
Nie, bo ona się na mnie patrzy, jakby mi chciała w...
No to dawaj.
Nie.
Po prostu jesteś bardzo, bardzo ładna, wiesz?
Hej Mercedes, zaparkuj za mnie. Nie, nie, nie parkuj, nie, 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 nie. Nic k***.
Wszystko jasne, Już sprawdzam.
No. Nie, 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 nic nie rób, proszę cię.
Łe. Ej! Rozumiesz to? Rozumiesz to?
Ale domek.
To ja plantuję na domek.
Co ty
Ja
Jest w sajcie, w sajcie, zeskoczył z balkonu. Znaczy no dziś.
To jest F R T V Euro A G D, czy co k***a? Czy na zlocie Fiata sto dwadzieścia sześć P?
Patryk rzuć.
Bandura ślepy, ja on jest niedowidzący.
Morda biedaki.
K***a, widziałeś go, ślepy jesteś, gdzie patrzyłeś?
Morda biedaki.
Ty jesteś biedakiem, k***a. Ja...
Do, do roboty, k***a.
Dawaj, kurde. E, dobra, dobra. To jest niemożliwe!
Tą góra. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, zwariowałem. Zwariowałem.
Jesteśmy już gotowi na taniec ten. Rączki do góry, bawimy się. Próbuj też.
Karamel poprowadzi cię, prowadzi.